Siema! Tutaj Megapixel. Dzisiaj nakręcamy nową serię, mianowicie Minecraft'owy Wojownik. Będziemy tu tworzyć e, jakieś miasto średniowieczne, Rzym na poziomie oczywiście kreatywnym, bo jak nie, to to mi zajmie bardzo dużo czasu. Eee, więc tak, no nie wiem, czy na super płaskim chyba nam będzie łatwiej. Mhm. Łatwiej nam będzie. Tylko że y, zrobimy sobie szablon Tunnel's Dream. Okej. Kod włączony. Chyba. Co jest za odgłosy w tle? A, bonusową skrzynię sobie wyłączymy, bo nie ma po co. No więc tak. E, dobra. O cholera. Dobra. Eee, no więc tak. W pierwszej kolejności musielibyśmy wybrać sobie jakiegoś tekstury pack. A w moim przypadku to by było... E, o, o co ja nie mam tego? Aha, tak, nie mam, dobra. Eee, dobra. No więc tak. Najpierw zajmiemy się budową areny. Areny, na której nasz wojownik minecraftowy będzie walczył, yy, będzie zdobywał różne takie... Nie, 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 nie za dobrze tłumaczę. Yy, dobra. Postanowiłem, że ta arena będzie taka w takim okrągłym kształcie, takim bycia arenowatym. Yy, mam nadzieję, że da się te odgłosy w tle usunąć, jak nie, to będzie lipa. Lipa i to straszna. Mm. Mm.
Cholera. Coś mi tu nie wyszło. Tak, o tak by mogło być. O. No jest git. Dobra. Um, wystarczy tylko ponaśladować to z tej strony. Pach, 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 e, pach, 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 pach. Ja to w końcu raz, dwa, trzy, cztery. Spoko. Okay, tutaj, tu dwa, tutaj dwa i tutaj. Oj. O, to chyba miałem z drugiej strony to robić. A, dobrze. Ważne, że jest. Tutaj będzie taka, takie pierwsze wejście dla gladiatorów. Z, na cztery to on tu będzie. O. Na razie będziemy tworzyć tylko tą mapę, a potem nakręcę z tego serię fabularną, wiecie, że on będzie spotykał jakiś, no nie wiem, innych gladiatorów. Ogólnie mam już pomysł na tą serię fabularną. Będę się kierował trochę mm, trylogią, nie trylogią, właściwie tylko filmie, filmem Król Skorpion. No, w zasadzie coś takiego będę robił. Tyle, że zmodyfikowane oczywiście przeze mnie i przez Minecrafta. Bo nie na wszystko niestety Minecraft pozwala. Nie wiem, czy jakieś mody do tego będę dodawał. No chyba będę dodawał tylko po to, by urozmaicić grę. Ech, no nie wiem, może ściągnę moda właśnie na no, na jakichś gladiatorów, na jakichś ludzi, nie wiem, czy jest taki mod, ale no, zawsze warto poszukać, a nie, nie się męczyć z, z tym, co mamy w normalnym Minecrafcie. Yy, I z tego robić serię fabularną, chociaż no J J fajną serię fabularną zrobił, to mu muszę przyznać. I za, za co, za co szacun mu nas wszystkich. A fajna muzyczka leci przy okazji. Nie wiem, czy wy ją słyszycie. Yy, pewnie słyszycie. Tak. Yy, dwa, cztery.
No, może jakąś muzyczkę w tle puszczę. Mm, nie licząc tej. Eee, cztery, teraz dwa, dwa. Tak. Eee, dobra, mamy już taki jakby półokrąg naszej areny. Teraz wystarczy tylko to odwzorować z drugiej strony. Nasz półokrąg. Eee, dobra, dobra. Mhm. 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 Eee, tak się zdaje, że tak. No, teraz dobrze wiem. Tak. Pach. Pach. Raz, dwa. Nie. Eee, tak. Eee, jeszcze, no, znaczy może dam linka do ściągnięcia tego filmu Król Skorpion, jak, jak ktoś nie oglądał. Może sobie tam pobrać ten film. Mm, ja myślę, że każdy oglądał. Znaczy, tak przypuszczam. A w następnych odcinkach tych odgłosów w tle raczej nie będzie. Bo niestety mam pokój z siostrą i to tak wyszło. Wiecie. No dziwnie, dziwnie wyszło, dziwnie. Mm. Tak. Czasami niestety jest mecz. No, taki uroki mieć siostrę. Ale nie. Tak. Tak. Tak powinno być, tak? Tak, dobrze. Dobrze. A ja nigdy się nie mylę. <laughs> Tutaj będzie przerwa na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Będzie kolejne takie wejście. Myślę, że dobrze zrobiłem. Nie, to ma być siedem. O! To już fail. Już failuję. Ach, myślę, że to będzie trudna seria. Hmm. No i trudno. Uff. Jak sam, sama budowa areny mi zajmie. Ten filmik już ma pięć minut. Nie no dobra. Eee, spoko. <laughs> Dwa, dwa. Teraz cztery jedynki z tego co pamiętam. Cztery jedynki. Eee, tak, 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 tak. Teraz znowu dwie dwójki. Eee, jedna trójka? Hmm. No, być może tak. Czy ta arena wyjdzie do końca okrągłu, ale... Ale i nawet nie, nie musi być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, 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 tak. Tak. Jezu, jakie ja faile robię, ludzie. A, no właśnie, dlatego sobie włączyłem komendę zero. Znaczy, <laughs> mniej więcej komend. Okej. I jeszcze tutaj ostatnia prosta tej areny.
Mam cztery przejścia. Sam tylko takie drewniane przejścia. Zamienię na te kamienne, co wtedy tam mówiłem. O, właśnie takie. Z tej strony też muszę zamienić. A tutaj jeszcze. Przejście. I tutaj przejście. Raz, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa. O, pięknie. O cholera, a tutaj coś mi niesymetrycznie wyszło. Aha, o bo, bo chyba ja okrągło raz, trzy, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No, ty masz zniknąć, głupi okrągły. Trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa. Teraz. Możesz tu już stąd. Tak, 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 tak. Cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Ej, dzisiaj to chyba będzie wszystko. Znaczy na ten odcinek to będzie wszystko. Bo jeszcze dzisiaj pewnie coś nagram, bo mi się strasznie chce. No dobra, tylko zrobię tu przejście. I,
I proszę mi tu pozbierać z podłogi. Co to leży na ziemi?
yy, dobra.
Słyszysz?
I stop.